Jest ich 21, reprezentują 5 klubów. Razem Giżycko, ponad podziałami SLD, PSL i PiS. Są też bezpartyjni. Rada Miasta Giżycko spotykają się kilka razy w miesiącu, piszą projekty uchwał, zatwierdzają je lub nie. Bez wątpienia pełnią ważną funkcję w mieście. Nasz nietypowy reporter sprawdzał, czy Giżycczanie znają nazwiska 21 osób reprezentujących ich interesy.
Zna pan jakichś radnych?
Tak, oczywiście. Pan Marek Wojciechowski.
Oj, znam jednego bardzo dobrze, to jest ostatnio mój kolega Bogdan Górski.
Nie, nie bardzo interesuję się polityką.
Iwaszkiewicz.
Na przykład Cezary Piórkowski.
No znam paru. Do połowy rad. Jeździ, kto poprzedni to był taki Nowakowski, to w tej chwili to Szocik, to jest tam takich.
Nie wiem, no głosowaliśmy na osoby, które nie przeszły, także trudno mi powiedzieć.
Pani Popieluchowa, Szocik.
Pan Należyty?
Radnych? No Piórkowską znam, burmistrzową, tak, to ją znam.
Z Giżycczanami rozmawiał radny Wojciech Iwaszkiewicz, który dzień pracy w Radiu Planeta wylicytował podczas aukcji charytatywnej. Oczywiście burmistrz Giżycka ma nazwisko Piotrowska, a pan Marek Wojciechowski był radnym poprzedniej kadencji. Może nieważne są nazwiska, ważne, że do radnych możemy zwracać się z problemami miejskimi. Przyjmowanie mieszkańców odbywa się w biurze rady. Godziny dyżurów poszczególnych rajców dostępne są na stronie internetowej giżycko.pl.